Panowie, tania chińszczyzna, ale żebyście nie mówili, że jestem chińskim trolem, bo ja tego nie sprzedaję, po prostu to używam. To jest tanizna i chciałbym zrobić test. Inwerter y, dwa i pół, y, wróć, cztery i pół kilowata teoretycznie, dwadzieścia cztery D C. No i zobaczymy, czy on tyle pociągnie. Zaraz zobaczymy mu obciążenie. Odłączymy mu troszkę solarków, co by nie było tutaj, że on się wspomaga. No i... I co? Kurka wodna, gdzie ja tu mam? Wiem, że to jest tak na akumulatorkach, ale na razie nie gazują. Na razie nie gazują za bardzo. Kurczę, żeby tutaj zaraz... Czyli tak, podłączam dwie kwoki. Tu mamy... Zaraz watów. Nie wiem, jak on to pokazuje. Load sześćset trzydzieści pięć watów, teoretycznie. Yy, dobra. Teraz na szybko, na szybko podłączam odkurzacz. On tam jest w drugim pomieszczeniu, troszeczkę dalej, co by mi ciszej chodził. Już mamy tysiąc osiemset. Teraz idzie farelka. Kilowat. Ciekawe, czy go zdławi. Mamy trzy kilowaty. Niecałe trzy kilowaty. Co by mi się tutaj nie pojarało. No i została mi jeszcze cztery. I na drugim biegu cztery i pół. Proszę bardzo. Ciągnie. Zaraz zobaczymy, jaki jest pobór, pobór mocy. Trochę głośno, ale zaraz zobaczymy, ile amper. sto dziewięćdziesiąt amper. Kabelki grube jak cholera. Szkoda, że nie mam kamerki, to bym podłączył i zobaczył, jak jest. dwieście amper, panowie. cztery i pół kilowata, chińszczyzna za tysiąc sześćset złotych. To niech mi ktoś nie mówi, że Chińczycy nie robią dobrych patentów. Jak Polacy jesteście tacy mega, to proszę bardzo, zróbcie coś takiego w podobnej cenie. Dobra, do dwóch tysięcy. Co by jeszcze wsparcie było, bo, bo tu nie ma. Dobra. Wyłączamy te ustrojstwa. Dobra.
Także panowie, chińszczyzna nie jest taka zła. Ja rozumiem was, że trzeba wspierać polskie, ale no kurde, chciałbym móc kupić takie coś polskie z gwarancją, no ale niestety nie mogę czegoś takiego kupić. I co ja na to poradzę, że Chińczycy kurde we wszystkim nas wyprzedzają, no. A później gówno burza o jakieś pompy ciepła, chińszczyzna, że to szroty i zachwalacie tam chińskie pompy i tak dalej. No panowie, no nie róbcie kurde jaj. To postawmy te polskie z chińskimi i nie wiem, sprawdźmy to co do ceny i tak dalej. Zaraz, to ja, co tu mi tu jeszcze chodzi? Dobra, wyłączamy to wszystko. Porządek trzeba tu będzie ogarnąć. I ten. No, także... Pany, chińszczyzna cztery i pół kilowata z dwudziestu czterech wolcików. Także idzie bezstresowo. Bezstresowo idzie i... No i co wam mogę jeszcze powiedzieć? No polecam ten produkt. Chciałbym móc polecić polski, no ale no co ja na to poradzę, no. Oczywiście jak Polacy to zrobią, to pewnie dorzucą drugie tyle za serwis. No i będzie, kurde, to kosztować nie tysiąc sześćset, tylko pewnie, nie wiem, czy widziałem na naszym ale drogo yy, tym, to one chyba chodzą po trochę więcej, niecałe trzy klocki. No ale oczywiście, no rozumiem, że trzeba zarabiać, no ale bez przesady, no panowie, bez przesady. Zróbcie sobie parę stówek narzutu, serwis jakiś tam ustalacie, a nie, nie walicie cenę razy dwa, no kurde, to już jest poniżej pasa. I chcecie później, żeby ktoś kupował polskie, no absolutnie, za takie ceny to ja nie będę kupował u polskich y, dystrybutorów, bo za serwis, jaki mam zapłacić drugie tyle, to ja wolę sobie kupić drugi taki falownik. Albo od Chińczyków, jak mi jeden padł wcześniej za kilkaset złotych, wysłali mi całą płytę. A tu mam kupować cena dwa razy? No dajcie spokój. Dobra, na razie.